Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji Project Management dwa zero, Sztuczna Inteligencja dwa dwadzieścia siedem. Panie prezesie, bardzo się cieszę, że udało nam się ten projekt dobrnąć do końca, że możemy go wspólnie zrealizować. Znakomita grupa Azoty.
I znakomity partner wiodący Akademia W S B, Instytut Badań nad Sztuczną Inteligencją. Bardzo się cieszę, że wspólnie nauka, biznes możemy robić tego rodzaju przedsięwzięcia, możemy pokazywać, jak skutecznie zarządzać sztuczną inteligencją, projektami, innowacjami, nowymi technologiami.
Mamy znakomitych prelegentów, Szanowni Państwo, myślę, że sprostają Państwa oczekiwaniom i myślę, że poznamy tak naprawdę politykę rozwoju cyfryzacji, wirtualnej rzeczywistości, również big data, data scientist w tej perspektywie do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli prowadzić te wspólne panele dyskusyjne i cieszyć się wspólnie rozwojem i innowacjami.
A ja bardzo cieszę się również z tego powodu, że nasi eksperci to również praktycy, bo ta praktyczna strona również w nauce i w biznesie jest niezwykle ważna.
Panie prezesie, myślę, że koniec wypowiedzi, myślę, że zaczynamy naszą konferencję wspólnie.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Bu, du, bu, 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 du, bu, niech żyje prezes naszego klubu.